Widzowie, z tej strony HardTurboTV 3. Dzisiaj, jak widzicie, dzisiaj będziemy mówić o szatanistach. Witam w tym odcinku kolejnym. Komentary właśnie szatanistów. Co to są szataniści? Ogółem moim zdaniem szataniści to jest taka osoba, która po prostu klnie na was. Właśnie pisałem przed chwilą z hejterem i napisał mi, że jestem pedofilem ebanym. Że jestem pedofilem takim, wiecie, że jestem niby pedofilem. Jak prosiłem go o dowody, to mi dał zdjęcie baneru, który miałem kiedyś. Takie z tymi gołymi dupeczkami. Że z tymi gołymi dupami, nie? Prosiłem się go już nie wiem ile, ale no nie dał mi. Więc teraz czeka go... Więc teraz ma przerąbane już, więc dobra. Słuchajcie, powiem tak. Szataniści ogółem bardzo się źle odnoszą i to, że mówią, że niby Ziemia jest okrągła, a cholera prawda. Ziemia jest płaska. Mógłbym teraz nawet wyjść na drogę i wam pokazać, że Ziemia jest płaska i że jesteśmy otoczeni kopułą, a to, że ktoś sobie mówi, sobie wymyśla, takie okrągłe, to jest wszystko kłamstwo. A właśnie, no i szykujcie się, powoli wypowiadam wojnę niedługo będę rozpieprzał, tak myślę jutro albo pojutrze, będę rozpieprzał chyba klub Knaufa Goldbauma, tego Karela Pedała Goldbauma, bo to jest boss właśnie szatanistów. A właśnie i nie wchodźcie na piosenkę, nie wchodźcie pod żadnym pozorem na jego piosenkę, która właśnie bierze ludziom mózgi i to mówię szczerze, bo już nie jeden tam poszedł i został wyprany jego mózg, czyli zaczął się do mnie sapać, zaczął się do mnie kozaczyć. No tak w ogóle to szataniści mówią, znaczy oni uczą i chcą, żeby większość ludzi trafiło do piekła. Bo wiecie, piekło i niebo to istnieje, bo żyjemy my w Matrixie. Może na temat Matrixu też coś zrobię, bo to jest inaczej jak Bóg i szatan. A szatanistami są właśnie hejterzy, najbardziej szatanistami są hejterzy. Pozdrawiam widzów, subskrybujcie kanał, wbijamy 400 subów teraz.
I od razu potem wbijam 500. Także subskrybujcie kanał. Jakby były jakieś tam pytania na temat szatanistów, oczywiście odpowiem, bo każdemu odpowiadam, tylko nie hejterowi, bo jak ktoś mi tam napisze, że jestem ciotą, albo że jestem jakimś, albo że jestem pedałem, albo że jestem w ogóle pedofilem, to najpierw niech mi da dowody, ale nie da dowodów, bo a to, że w internecie są jakieś tam dowody, to są nieprawdziwe, bo to jest tylko przerobione screeny. Więc no wiadomka, każdy się mógł podszyć, tak samo jak było z tą podszywką moją, już kanał mu tam wzięli, zbanowali, bo się podszyła pode mnie, więc dobra. Słuchajcie, dobra, jakby co to, gdyby to jeszcze powiedzieć. Satanistami są właśnie ludzie, wyznawcy szatana są właśnie satanistami, którzy mówią, że ziemia jest okrągła i ludzi omamiają, tak samo jak mówił ten mistrzu, że szatan sprytnie omamił ludzi, że niby ziemia jest okrągła i dlatego mnie zniesławiają w komentarzach. Niektórzy mi mówią tak, pier się, czyli wiecie, co mam na myśli. Także no, słuchajcie, ja tu nie będę mówił dużo, bo szkoda mi czasu, znaczy szkoda mi ogółem pamięci na karcie, więc powiem tylko tak, że szataniści zniszczę was, a hejterzy jesteście dołem dla mnie. Jesteście dla mnie szczerze imbecylami i frajerami, którzy tylko zazdroszczą mi sukcesu. Jeden gościu mówi, że mnie zjedzie do 40 subów, a potem mi napisał wypier papier. No więc jak go tego hejtera dojedziecie, Kamzejo, może sobie teraz nick zmienić, to zróbcie mu tę przysługę i wbicie mu na chatę i normalnie rozwalcie mu wszystko co ten. Ale tu mówię o szatanistach, więc ten. No, tak jak mówiłem, komentujcie, oczywiście lajkujcie w górę, jeśli jesteście ze mną, bo jest dużo osób za mną. Także ten, pozdrawiam widzów, pozdrawiam subskrybentów, a hejterom wiadomo, fuck you bitch. Czyli wiadomo, ten. Słuchajcie, jakby były jakieś tam pytania i pomysły na nowy filmik, to zapraszam bardzo gorąco. Zapraszam bardzo gorąco i serdecznie. Więc ten, w komentarzach piszcie nowe tytuły na filmy albo nowe pomysły na filmiki. Chętnie wezmę, chętnie się do tego zastosuję, chętnie do tego będę drążyć, chętnie się zastosuję do tego. Także no co. Macie jakieś pomysły, to piszcie w komentarzach i dobra. Satanistami są hejterzy najbardziej, bo są wyznawcy szatana, którzy wyzywają mnie bez podstaw. Ale nie jestem konfidentem, no więc ten, ale postraszyć można. Dobra, słuchajcie, co tam jeszcze powiedzieć, że ogółem w szkołach uczą to, że ziemia jest niby okrągła, no to zobaczymy, jak traficie później do piekła. Ja do szkoły nie chodzę, ale chodziłem i w książkach to wam nawet powiem, że było tyle na temat płaskiej ziemi, że ja pierdzielę. Ale teraz wiesz, że ziemia jest płaska, że jesteśmy otoczeni kopułą, no i tyle.
Słuchajcie, jakby ten jutro, czy tam pojutrze nagrywam komentarz. No dobra, to już tamten. Ale wypowiadam wojnę Karelowi Goldbaumu. Mam na to dowody, że jego ludzie mnie wyzywali, zniesławiali. Także okej. Okay. Słuchajcie, no to co? Pozdro i siema. Jakby były jakieś pytania, mam nadzieję, że film się podobał. No i co tam? Do następnego. I pozdro. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Pamiętajcie. I link do Discorda będzie, tak myślę, w następnym odcinku. Cześć, pozdro.